Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook kropka p l.
Proszę Państwa, wojna na Ukrainie wkracza w fazę przewlekłą, co zaczyna trochę niecierpliwić państwa zachodnioeuropejskie, które już nie wykazują takiego entuzjazmu jak przedtem, żeby tam futrować Ukrainę bronią, amunicją i zwłaszcza pieniędzmi. Także no, wkrótce wygląda na to, że wkrótce się do tej wojny przyzwyczaimy. Natomiast istotna jest fałszywa pogłoska, jaka się pojawiła ostatnio. Jeśli jest prawdziwa ta fałszywa pogłoska, no to by oznaczało, że nasi umiłowani przywódcy już nie mogą wytrzymać, żeby Polski nie wciągnąć do tej wojny, bo oto okazało się, że dwudziestego trzeciego maja w rejonie Pawłogradu zginęło sześciuset polskich żołnierzy, którzy jako urlopowicze tam zostali przetransportowani na Ukrainę. Nie wiem, jakie zadania mieli. No i to zgrupowanie zostało zaatakowane rosyjskimi rakietami Kaliber. No i podobno zginęło sześciuset żołnierzy. Jak na razie to podała tę wiadomość pani Joanna Wiórkiewicz, więc poza nią jeszcze nikt jej nie podał, ale gdyby tak było, no to by był to nieomylny znak, że nasi umiłowani przywódcy robią wszystko, żeby Polskę wciągnąć bezpośrednio do tej wojny, jaka toczy się na Ukrainie. Proszę Państwa, wojna na Ukrainie, jak powiadam, wchodzi w fazę przewlekłą, natomiast no, wydarzyło się coś, co jest godne odnotowania, zapisania sadzami w kominie. Mianowicie Niemcy wygrały całkowicie wojnę hybrydową, jaką od stycznia dwa tysiące szesnastego roku prowadziły przeciwko Polsce. Przypomnę, że najpierw pretekstem do tej wojny hybrydowej, w której chodzi oczywiście o odzyskanie pełnej kontroli nad Polską i zmuszenie Polski do tańcowania tak, jak tam jej zagra orkiestra pruska z Berlina. Więc początek tej wojny hybrydowej, początkowo była ona prowadzona pod pretekstem demokracji. Tam powstały komitety obrony demokracji.
Pan Mateusz Kijowski tam się szalenie zaktywizował w charakterze naszego jasnego idola, ale i kulminacyjnym momentem tej wojny o demokrację był Ciamajdan szesnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, który spalił na panewce. W związku z tym nasza złota pani w lutym dwa tysiące siedemnastego roku po gospodarskiej wizycie w Warszawie postanowiła trochę inaczej rozłożyć akcenty i rozpoczęliśmy wojnę o praworządność. To demokracja, nagle się okazało, że te komitety obrony demokracji to gdzieś tak jakoś jakby się pochowały w mysią dziurę. Pan Mateusz Kijowski okazało się, że no nie może być naszym jasnym idolem, bo tam ciążą na nim różne podejrzenia. Natomiast niezawiśli sędziowie zostali rzuceni na pierwszą linię frontu. No i Niemcy już od, zwłaszcza od lipca dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to prezydent Trump podczas wizyty w Warszawie oświadczył, że projekt Trójmorza bardzo mu się podoba i że Stany Zjednoczone będą go popierały. Niemcy nasiliły tę wojnę hybrydową, już otwarcie odrzucając wszelkie pozory, uciekły się do szantażu finansowego i to się okazało niezwykle skutecznym instrumentem. Nasi umiłowani przywódcy, którzy w tym właśnie okresie rozpoczęli politykę rozrzutności, no to trudno to nazwać polityką, po prostu próbują sobie zapewnić miejsce w historii, a zwłaszcza na trzecią, na kolejną kadencję sejmową w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, rozrzucaniem pieniędzy na prawo i lewo, co oczywiście już się odbija czkawką, no ale tym bardziej byli, uwrażliwili Polskę na szantaż finansowy. No i okazało się, że tu żadnych pieniędzy na z Funduszu Odbudowy i w ogóle Polska nie dostanie, dopóki się nie posłucha niemieckiego ultimatum w sprawie likwidacji Izby Dyscyplinarnej, no i tam różnych innych przedsięwzięć. Pan prezydent Duda wywiesił białą flagę, to znaczy skierował do Sejmu projekt ustawy o likwidacji Izby Dyscyplinarnej, tam różnych takich rozmaitych machinacjach. Sejm to uchwalił, Senat nasolił tam ze trzydzieści poprawek, oczywiście żadna z tych poprawek chyba nie przejdzie, czy nie przeszła w Sejmie. No, ale okazało się, że to sprawa nie jest taka prosta, bo przyjechała do Warszawy z gospodarską wizytą, tym razem nie nasza złota pani Angela Merkel, tylko droga nasza złociutka pani Ursula von der Leyen. No i powiedziała, że owszem, że tu Komisja Europejska pozytywnie opiniowała ten polski plan odbudowy, ale dopóki nie wejdą w życie te reformy, reformy wymiaru sprawiedliwości polegające na likwidacji Izby Dyscyplinarnej i jeszcze dwóch dodatkowych warunkach, jakie Niemcy postawiły tam w sprawie sędziów, tych straszliwie pokrzywdzonych przez faszystowski reżim Jarosława Kaczyńskiego, no to Polska nie zobaczy nawet centa. Nie tylko zresztą to, dlatego że odblokowanie tych pieniędzy zostało obwarowane stoma piętnastoma tak zwanymi kamieniami milowymi, co oznacza, że trzeba będzie co najmniej trzysta rozmaitych przedsięwzięć podjąć, żeby te pieniądze odblokować. No tam wśród tych trzystu przedsięwzięć to niektóre sprawiają wrażenie takich całkiem rozsądnych, na przykład żeby zmniejszyć regulacje prawne i administracyjne wobec przedsiębiorców, ale inne to większość z tych kamieni milowych to są ultimatywne, ultimatywne żądania w zakresie walki z klimatem, <laughs> którą prowadzą wariaci, w których mocy żeśmy się znaleźli, bo jesteśmy w mocy wariatów. No i tam niektóre to te są po prostu, no, będą miały katastrofalne następstwa, bo już tam Unia Europejska zatwierdziła odejście od samochodów spalinowych. No chyba będziemy furami jeździli, chociaż konie też pierdzą i gazy cieplarniane produkują. Nie wiem, czy na piechotę <laughs> będziemy musieli chodzić. No, albo te, no bo na elektroniczne gówna, te elektryczne, to nie mało kogo będzie stać, chyba że się nakradnie jako członek rządu dobrej zmiany. No więc proszę Państwa, a inne te ultima, ultimatywne żądania wyglądają groźnie, bo to zapowiadają totalną inwigilację, czy pogłębienie totalnej inwigilacji. No więc wygląda na to, że pan prezydent Duda jeszcze nie raz będzie wywieszał białą flagę, bo to, jak mówię, sto piętnaście kamieni milowych i to wszystko będzie pod kontrolą, a tym bardziej jest to prawdopodobne, że kiedy tylko pani Ursula von der Leyen przyjechała do Warszawy z gospodarską wizytą, to zaraz się podniosły przeciwko niej hałasy tam w Unii Europejskiej, że zbyt pobłażliwa jest wobec Polski, że to trzeba nas wziąć za mordę i tam tego. No i Guy Verhofstadt, Złożył wniosek o odwołanie pani Ursuli von der Leyen, zaczął zbierać podpisy, no to pani Urszula już zaczęła ćwierkać z takiego klucza innego trochę, że to wcale nie jest pobłażliwa, że ona tu nie popuści ani na milimetr. No i krótko mówiąc, proszę Państwa, wygląda na to, że Niemcy wygrały wojnę hybrydową, bo to właściwie już od tej pory suwerenność została przefrymarczona. Zresztą to frymarczenie suwerennością zaczęło się znacznie wcześniej, w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące trzecim roku podczas referendum akcesyjnego. Warto podnieść taką rzecz, że te środki z Funduszu Odbudowy, to znaczy granty, bo drugą część tego Funduszu Odbudowy to stanowią pożyczki, to jest, te granty to jest około dwudziestu czterech miliardów euro. To wydaje się dużo, ale jak się podsumuje składki, jakie w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego siódmego Polska płaci Unii Europejskiej, to się okazuje, że przefrymarczyliśmy suwerenność państwową naprawdę za niewielkie sumy. Tam nie wiem, czy cztery miliardy euro, no to nie jest to takie znowu wielki cymes, a suwerenność będzie przefrymarczona naprawdę. No i proszę Państwa, co tu się dzieje? Trochę nawet naczelnik państwa był tym trochę taki zniesmaczony, chociaż oczywiście udaje, że on nic nie wie, bo to przecież jest on, podzielili się rolami. Jedni tam obóz zdrady i zaprzaństwa, Volksdeutsche Partei, to oni tam jawnie już, a ci Prawo i Sprawiedliwość to są płomienni dzierżawcy monopolu na patriotyzm, więc nawet jak podpiszą się tak jak Stanisław August pod likwidacją państwa polskiego, to będą nas przekonywali, że na tym właśnie patriotyzm polega, bo to nic innego <laughs> nie powiedział naczelnik państwa podczas mitingu swojego gangu politycznego, ostatniego mitingu swojego gangu politycznego, że patriotyzm polega na działaniu. No to właśnie działa. Proszę Państwa, no ale to trzeba było jakoś przykryć, więc naczelnik państwa w Sochaczewie tutaj y, zaczął <laughs> gromkie tutaj y, słowa rzucać, że nadszedł czas na y, uzyskanie reparacji od Niemiec i pięścią w stół zamierza walić. No <laughs> to kurczę blade, ciekawe co to wywali w tym, <laughs> najwyżej stół pęknie albo pięść sobie potłucze, bo obawiam się, że Niemcy żadnych reparacji dla gwoli przykrycia konfuzji naczelnika państwa nie będą tutaj w Polsce wypłacali. Przypomnę dlaczego. Otóż w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie, państwo niemieckie zostało zlikwidowane, Hitler się zastrzelił, rządu admirała Dönitza nikt nie uznawał. W związku z tym terytorium niemieckie zostało podzielone na strefy okupacyjne. No i o wszystkich sprawach dotyczących Niemiec decydowała konferencja w Poczdamie. I konferencja w Poczdamie zdecydowała również co do reparacji. Jeśli chodzi o Polskę, to Polska dostała reparacje od Niemiec z sowieckiej strefy okupacyjnej. No a to wyglądało to w praktyce tak, że Sowieci dzielili się z Polską po bratersku, to znaczy nic nam nie dawali, sami wszystko wywozili jako trofejne, że tak powiem, rzeczy do Rosji. Natomiast w zamian pod pretekstem tym, że się z nami dzielą tymi łupami, no to zażądali wybierania za darmo węgla górnośląskiego. I dopóki Stalin żył, to nikt się nie ośmielił tam w tej sprawie pisnąć słowem, ale jak Stalin umarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, no to tamtejsze władze polskie, ówczesne władze polskie zaproponowały ruskim taki to oto deal, że to oni zrezy-, Polska zrezygnuje z tych wszystkich reparacji, z których i tak nic nie miała, ale żeby Sowieci zaprzestali wybierania górnośląskiego węgla. I oni się na to zgodzili, co prawda przestali dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, no ale zawsze. I w związku z tym stanowisko rządu niemieckiego w sprawie reparacji jest takie, że Niemcy reparacje wykonały zgodnie z dyspozycją konferencji w Poczdamie, a jakie były rozliczenia Polski z Sowietami, to ich to nie obchodzi. No i dlatego mówię, że naczelnik państwa tu swoich wyznawców teraz będzie uwodził reparacjami, żeby im osłodzić tę gorycz porażki, że przefrymarczył suwerenność państwową i to za jakieś marne grosze. No to dla, dla Polski to są marne grosze, ale dla naszych płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm to nie, bo z czterech miliardów euro, o mój Boże, ileż to można starych rodzin stworzyć z samego kurzu, jaki powstaje przy przeliczaniu takich pieniędzy, proszę Państwa, więc nic dziwnego, że tak jak w osiemnastym wieku za Jurgielt państwową suwerenność sprzedają nasi umiłowani przywódcy i to zarówno obóz zdrady i zaprzaństwa, jak i obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm. No i jeszcze naczelnik państwa chciał tu pójść w ślady Fryderyka drugiego I ujął się za naczelniczką poczty w Pacanowie, bo naczelniczka poczty w Pacanowie nieostrożnie poskarżyła się panu ministrowi z kancelarii premiera na drożyznę. Pan minister jakieś tam przesyłki w tym Pacanowie załatwiał, no i ona tak, biedulka, szczerze, on z nim o tej drożyźnie, pan minister wpadł w gniew, słuszny notabene, bo jakżeż można się skarżyć na drożyznę, kiedy drożyzna to jest błogosławieństwo Boże. Przecież każde dziecko wie, że pieniądze psują charakter. Jak ludzie będą mieli mniej pieniędzy, to tylko im się charakter poprawi. Oczywiście nie wszystkim psują, chowaj Boże, no naszym umiłowanym przywódcom to już nic nie zepsuje charakteru, <laughs> ale zwykłym ludziom to jeszcze może. W związku z tym no, każdy środek jest inflacja, drożyzna, każdy środek jest dobry, żeby tylko Polska była zaludniona samymi charakternikami. No i proszę Państwa, naczelnik państwa bardzo się nasrożył tego i postawił ultimatum panu ministrowi Cieślakowi, że tam jak nie poda się sam do dymisji, to on go wywali z rządu. Ciekawe, że to naczelnik państwa go wywali z rządu, a nie premier. No, <laughs> jest to trochę sprzeczne z konstytucją, ale gdzie tam, no, fakt, że tak powiem, prawdziwa hierarchia władzy, tak jak za komuny, jest całkiem inna niż w konstytucji. Za komuny tak samo głównym takim głową państwa była Rada Państwa i przewodniczący, ale to tam było najmniej do gadania, bo najwięcej do gadania miał pierwszy sekretarz, a po nim jego pierwszy minister, a przewodniczący Rady Państwa to tak był, żeby było ładniej. No to tak, z taką samą równoległą, prawdziwą hierarchią władzy mamy do czynienia i dzisiaj. No i stąd tu naczelnik państwa takie, że tak powiem, idzie w ślady Fryderyka drugiego, który się ujął za młynarzem. Tam, tam są jeszcze sędziowie w Berlinie. No u nas to nie ma sędziów, bo dopiero będą. <laughs> Ale, ale już naczelnik państwa wychodzi naprzeciw tej potrzebie. No i proszę Państwa, zobaczymy, co się będzie działo, bo to na tych stu piętnastu kamieniach milowych się nie skończy. Także będziemy chyba, oprócz tego, że no, suwerenność to już tam musimy się pożegnać na wieki, a w każdym razie na najbliższe sto lat chyba. No a jeszcze może się będziemy musieli pożegnać z innymi rzeczami, no na przykład z samochodami spalinowymi, to już wiemy.
No i nie wiadomo, czy w związku z tym, bo tutaj <laughs> zawirowania idą takie, najpierw mieliśmy się ogrzewać gazem, ale to teraz gaz nie, znowu do węgla. Ach, to już z, z tym klimatem to kurczę, nie wiadomo, jeszcze Putin tutaj się dołączył. No całka, całkowity chaos zapanował, nie wiadomo co to będzie. No ale proszę Państwa, jak to mówi poeta, zdrada panowie, ale stójcie cicho, więc trzeba spokojnie oczekiwać rozwoju wypadków, na wszelki wypadek przygotowywać się na najgorsze.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook kropka p l.